No, jesteśmy nad zbiornikiem Jeziorsko w pobliżu Sieradza, tam gdzieś jest Sieradz, prawda?
Tak, to całe piętnaście kilometrów, także <laughs> nie jest aż strasznie blisko, ale wcześniej jest miejscowość Warta, dosyć taka znana historycznie, bo jeszcze z czasów Jagiełły, także z gotyckim kościołem. Także okolica bardzo sympatyczna, bardzo mm, interesująca i interesująca od roku osiemdziesiątego szóstego dla nas ornitologów, bo wtedy właśnie zbudowano zbiornik Jeziorsko. Drugi co do wielkości zbiornik na terenie Polski. Już nie pamiętam, pod względem bodajże powierzchni lustra wody, a chyba trzeci, jeśli chodzi o pojemność. Także wielki akwen, czasem miejscowi nazywają wręcz to sieradzkim morzem, tak trochę żartobliwie, bo rzeczywiście jak pojawiają się dni, kiedy zaczyna wiać, to, to tutaj są niezłe fale i rzeczywiście zbiornik daje znać o sobie.
No, ja dorwałem pana Radka,
Włodarczyka.
prawdziwego ornitologa z uniwersytetu.
Łódzkiego, tak.
Niech mi pan troszeczkę powie o pracy ornitologa. Jak to wygląda, na czym to polega, o co tu chodzi?
Praca ornitologa jest, że tak powiem, dwustopniowa, to znaczy jest część przyjemna, czyli polegająca na obserwacji ptaków w terenie. Jeździmy w teren z, w zależności od tego, jakim gatunkiem kto się zajmuje, bo oczywiście nie jest tak, że zajmu-, dana osoba zajmuje się wszystkim, co lata po okolicy, ale raczej specjalizujemy się już w konkretnych grupach, bądź systematycznych, bądź konkretnych gatunkach. Czyli zaczynamy pracę od kwietnia, od marca, czasem zimą już coś zaczynamy działać, w zależności od tego, z jakimi ptakami mamy do czynienia. No i oczywiście największa intensywność pracy to jest sezon lęgowy, czyli nasza wiosna, czyli kwiecień, maj. Pod koniec czerwca ta praca troszeczkę już zamiera, po prostu jeździmy w teren, zajmując się danym gatunkiem, zbieramy informacje, które nas interesują. Jeśli ktoś jest zainteresowany rozrodem ptaków, no to po prostu szuka gniazd, obserwuje, co się w tych gniazdach dzieje, ile ptaki znoszą jaj.
Mhm.
Ptaki są chwytane bardzo często, obrączkowane, mierzone, ważone, sprawdzamy kondycję ich po prostu często też związki, czyli jak ptaki są znakowane, to wiemy, jakiego partnera dany osobnik miał w poprzednim roku, jakiego ma w danym.
Nawet takie rzeczy.
Tak, oczywiście, tak. Do, do takich badań najświetniej nadają się chociażby bardzo pospolite w Polsce sikory, które gnieżdżą się w budkach często co roku w tych samych, także jeśli ktoś obrączkuje te ptaki przez kilka lat na danym obszarze lasu, to po prostu może śledzić ich losy rok po roku i znać ich całą historię od wyklucia do, do śmierci.
Mhm.
No i to jest ten część, ta część badawcza taka związana z jeżdżeniem w teren, no ale oczywiście jak w przypadku każdej nauki Prowadzenie badań to jedno, a drugie to przekucie tych badań później na prace naukowe, które po prostu wnoszą jakieś informacje o danym gatunku. No i oczywiście chodzi o to, żeby tymi informacjami podzielić się z całym światem.
Czyli napisanie jakiejś książki, ewentualnie jakieś filmy, jakieś różne rzeczy, tak?
Tak, tak, tak. Bardziej no, to są krótko, często krótkie prace po prostu, które no, podsumowują jakąś informację na, na dany temat. Są dostępne oczywiście dla wszystkich, a żeby no, ta wiedza na da- temat danego gatunku, czy, czy rozmieszczenia ptaków w Polsce, czy ich biologii była po prostu ogólnie dostępna.
Mhm. Powiedzmy coś teraz na temat tego zbiornika Jeziorsko, przed którym tutaj stoimy. No jeden z ciekawszych miejsc do obserwacji e, ptaków w Polsce, prawda?
Tak, tak, zdecydowanie, zdecydowanie tak.
Zwłaszcza e, tych wodnych, oczywiście.
Jest to mm, w myśl wszystkich y, obserwacji ostoja ptaków o znaczeniu międzynarodowym. Jest to obszar zaliczany do sieci Natura dwa tysiące, czyli chroniony w ramach Unii Europejskiej, czyli uznawany za bardzo ważny na obszarze całej Unii Europejskiej. Jest to równocześnie obszar chroniony naszym prawem, bo teraz właśnie znajdujemy się na granicy rezerwatu ornitologicznego.
Bo powiedzmy, że nie cały zbiornik jest rezerwatem, prawda?
Nie, nie cały. My tu stoimy na, na skraju tak naprawdę rezerwatu, bo no, dno zbiornika jest po prostu rezerwatem, ale że tak powiem, może jedna trzecia zbiornika obejmuje rezerwat i część w stronę tamy jest udostępniona dla, dla ludzi, dla uprawiania sportów wodnych, dla plażowania, a ta część pozostawiona jest ptakom.
Mhm.
I Jeziorsko dlatego jest tak niesamowite, jeśli chodzi o ptaki, ponieważ mamy tutaj do czynienia co roku z regularną zmianą poziomu wody. Wynika to po prostu z...
Tak jak to widzimy właśnie teraz, nie?
Tak, tak, tak.
Powinniśmy stać tutaj w wodzie, tak jakby teraz.
Dokładnie. Tak powinno być, że, że zbiornik powinien być cały wypełniony. No ten rok troszeczkę jest nietypowy, bo mimo że teraz od kilku dni pada i mamy do czynienia z podtopieniami gdzieś tam w górach, to jednak mamy ciągle do czynienia z suszą w Polsce i po prostu zbiornik nie był w stanie napełnić się w całości, nie było śniegu zimą, w związku z tym stan wody jest bardzo niski.
No jasne, racja.
Ale jeśli pojawilibyśmy się tutaj w sierpniu, we wrześniu, to zobaczylibyśmy, że tej wody zaczyna coraz bardziej ubywać, bo yy, po prostu zbiornik opróżniany jest z wody yy, do praktycznie yy, właśnie granic rezerwatu i na tym przestrzeni tutaj odsłoniłyby się wielkie tereny otwartego błota.
Czyli tej wody tutaj to nie będzie na jesieni?
Po prostu nie będzie.
Będzie błoto, tak?
Tak, nie będzie. Tak, tak.
Które będzie wam sprzyjało właśnie badaniom, prawda?
Tak, a przede wszystkim, znaczy badaniom dlatego będzie sprzyjało, bo będzie sprzyjało ptakom. Po prostu jeśli odsłania się błoto, to odsłania się dostęp, Duże połacie, gdzie są w błocie ukryte bezkręgowce, do których po prostu ptaki są w stanie się dostać.
Mhm.
Wcześniej nie były w stanie tego zrobić, bo wszystko było zalane wodą. Także one żerują na tym odsłoniętym błocie, czują się tutaj bardzo bezpiecznie, bo jest to wielki teren, gdzie ludzie raczej nie wchodzą, bo po pierwsze, że nie mają po co, a po drugie, że jest to obszar rezerwatu.
Chodźmy, może podejdźmy bliżej troszkę.
Także w okresie jesieni, kiedy zaczyna się wędrówka na południe, bardzo dużo gatunków zatrzymuje się tutaj na zbiorniku, odpoczywa, najada się i leci po prostu dalej.
Mm.
Tak? Także jest to taki ważny punkt postojowy dla ptaków, które o, tutaj mamy lecące stado gęgaw. Gęgawy już kończą swoje lęgi, część ptaków jest, yy, pewnie straciła mm, gniazda, także tak, no
Tak. No to już częściowo się takie błotko właśnie pojawia, nie? Ale, ale nie będzie widać w ogóle tych roślin. Znaczy w sensie nie, nie będzie. Będzie, no bo jak będzie błoto, jak będzie poniżej, to będą te wszystkie rośliny, nie?
tak, no staje się tu po prostu wielka błotna pustynia się pojawia, taka, która skupia ptaki, dzięki temu one zatrzymują się.
Ale żeby, żeby je obrączkować, to wy macie tutaj inne sposoby. Nie łapiecie w sieci tych ptaków, tylko macie jakieś takie pułapki błotne tak zwane, tak? Na czym to polega?
Tak, tak. To polega na tym, że w okresie wakacyjnym, w sierpniu, we wrześniu, organizujemy tutaj obóz, którego celem jest chwytanie ptaków wodno-błotnych, które zatrzymują się tutaj właśnie w trakcie jesiennej wędrówki. I nastawieni jesteśmy głównie na ptaki siewkowe. To są takie ptaki, które mają długie nogi, długie dzioby i brodzą w płytkiej wodzie albo chodzą po błocie i długimi dziobami wybierają bezkręgowce z dna. W związku z tym krwawodziób, czajka, kulik wielki.
Na przykład? Mhm.
Oczywiście te nazwy pewnie nam niewiele mówią, bo są to ptaki dosyć rzadkie i nie rzucające się nam w oczy, tak jak może, nie wiem, bocian, jaskółka czy wróbel, którego pewnie prawie każdy zna, ale yy, masowo pojawiają się w miejscach takich właśnie jak to, gdzie, gdzie mamy do czynienia z dużymi powierzchniami błota i one głównie związane są z obszarami północy Europy, czyli ze Skandynawią, z obszarami Syberii. W Polsce ich liczebność jest dosyć nieduża, a to za sprawą chociażby tego, że my nasze rzeki w większości mimo wszystko jednak, o, znaczy doliny rzeczne osuszyliśmy, spowodowaliśmy, że łąk takich zalanych jest coraz mniej, a to są miejsca, gdzie one najchętniej przebywają. Takim miejscem sztandarowym dla ptaków siewkowych jest Dolina Biebrzy w Polsce. No ale jak wiemy, w, Bie- na Dolinie, w Dolinie Biebrzy też się dzieje już coraz gorzej, chociażby no, ze zmianami klimatu ten teren staje się coraz bardziej suchy.
Mhm.
No i my ustawiamy na tym błocie takie klatki, z, o, to, to jest stelaż z drutu, który jest obszyty siatką i polega to mniej więcej na tym, że są dwa wejścia, do którego prowadzą yy, płotki zbudowane z sieci i ptaki mają to do siebie, że jeśli natrafią na przeszkodę w trakcie yy, szukania pokarmu, nie przeskakują jej, tylko idą wzdłuż niej. W związku z tym idąc wzdłuż tej przeszkody trafiają na wejście do, do tej klateczki i zwyczajnie na spokojnie po prostu wchodzą.
Ciekawa, ciekawa sprawa, naprawdę.
Świadczy to trochę może o małej inteligencji ptaków, no ale one rzeczywiście tak się zachowują i ustawiając takie pułapki na granicy błota i wody, jesteśmy w stanie schwytać co roku do kilkuset ptaków, które właśnie tutaj się pojawią.
Coś mi się o, obiło tutaj o uszy, że podobno można tutaj spotkać nad tym zalewem orła. Prawda to?
Tak, no tak, jak najbardziej. Orły bieliki są tutaj już ptakami bardzo pospolitymi i w okolicy mamy pary lęgowe, czyli mamy ptaki, które przebywają tu przez cały rok i jako że bielik jest, jest ptakiem, który chętnie zjada zarówno ryby, jak i ptaki wodnobłotne, także takie miejsce jest dla niego idealne, ma po prostu duży mm, dostępność pokarmu, w związku z tym gnieżdżą się tu y, pary w okolicznych lasach.
Aha.
Problemem dla bielika teraz staje się wystarczająco stary las, żeby drzewa udźwignęły wielkie gniazdo takiego orła.
Mhm.
No i y, przez cały rok również przebywają ptaki młodociane, które wykluły się gdzieś indziej w Polsce czy w innej części Europy, a tutaj po prostu przebywają, bo y, u orłów i u wielu ptaków y, takich dużych okres dojrzewania zajmuje im kilka lat, w związku z tym one przez kilka lat po prostu krążą po, po całym kontynencie, koczując i zatrzymując się to tu, to tam i po prostu ro-, dojrzewając, by wreszcie gdzieś osiąść w jakimś miejscu, jak już są w pełni dojrzałe płciowo. I tutaj rzeczywiście przez cały rok trzymają się bieliki, zarówno te młodociane, jak i te, które gnieżdżą się po prostu wokół zbiornika.
Co mnie jeszcze zainteresowało, tam mamy wiatraki.
Mhm.
E, powiem, no to nie jest taki e, dobry element dla, dla migrujących tutaj ptaków, prawda? Nie wiem, jak, jak to jest możliwe, że takie wiatraki, może to jest rezerwat, e, powstały.
Mhm. To jest y, tak, że y, zawsze taka ferma wiatrowa, zanim powstanie, musi być y, zrealizowany bardzo szczegółowy roczny monitoring, który wykazuje, którymi, znaczy na, na terenie tego miejsca, gdzie, gdzie wiatraki są planowane, obserwuje się ptaki, sprawdza się, jakimi trasami ptaki przelatują.
Tam w oddali.
I rzeczywiście wydawać by się mogło, że w tak bliskim sąsiedztwie wiatraki mogą być niebezpieczne.
Ale prawdopodobnie w przypadku tej fermy wiatrowej po prostu wydaje nam się, że ona jest blisko, ale tak naprawdę ona jest oddalona, bo to są naj, najwyższe, z tego co ja kojarzę, wiatraki, które są możliwe do zbudowania na terenie naszego kraju, czyli one są w jednak znacznym oddaleniu od doliny rzecznej, a najczęściej jest tak, że ptaki wędrują wąskim korytarzem samą doliną.
Hmm.
Przynajmniej te ptaki wodnobłotne, takie duże jak żurawie, gęsi, które są najbardziej narażone na kolizję. W związku z tym, skoro te wiatraki tam powstały, no to okazuje się, że po prostu badania wykazały, że, że na tym terenie nie ma, nie ma aż takich dużych migracji.
Że nie przeszkadzają aż tak bardzo.
Zresztą możemy często też, zwiedzając inne kraje, zobaczyć miejsca, gdzie na wybrzeżach, nie wiem, niemieckich, holenderskich, gdzie ptaków takich wodnobłotnych też jest bardzo dużo, stoi bardzo dużo wiatraków, no i okazuje się, że one tam po prostu nie przeszkadzają. Ale postawienie wiatraka tutaj w bezpośredniej odległości, w sąsiedztwie doliny i zbiornika na pewno byłoby szkodliwe i, i nieuzasadnione, co zresztą miało miejsce też w okolicy tamy w miejscowości Siedlątków, gdzie stało kilka wiatraków i one w wyniku no, interwencji zostały rozebrane, bo, bo zbudowane były jeszcze w czasach, kiedy nie zastanawiano się na tym, czy one mogą szkodzić ptakom, a później no, liczne interwencje wykazały, że jednak miejsce ich lokalizacji jest bardzo niefortunne, no i tych wiatraków już teraz tam nie ma.
Rozumiem. To podsumowując, takie najbardziej drogocenne gatunki ptaków, które występują na Jeziorsku, to będą jakie gatunki?
Ojej, <laughs> jest ich tu bardzo dużo, także trudno wymieniać, wymienić, wymienić kilka.
No wymieńmy kilka takich, już trochę wymieniliśmy.
Na, pe-, na, na pewno tak, jest to jedyne miejsce w Polsce, gdzie regularnie gnieździ się czapla biała i jedno z pierwszych, gdzie ten gatunek...
Tam pewnie gdzieś tam za tymi, tymi łabędziami, tak?
Tak, możli-, możliwe je widzimy, ale to są ptaki, które po prostu polują na ryby teraz, bo, bo gniazda są w zaroślach wierzbowych schowane po lewej stronie, tam w stronę właśnie Warty, także one tam się gnieżdżą, a tutaj po prostu przylatują na płycizny, żeby polować, jak, jak czaple mają to w zwyczaju.
Aha.
Także jest tu kolonia czapli białych, są lęgowe rybitwy rzeczne, tu akurat ich nie widzimy, są lęgowe rybitwy czarne, rybitwy białowąse, są lęgowe ochary, to są takie kaczki, kaczki, gęsi, bo w systematyce one są tak trochę na pograniczu tych dwóch grup, yy, umiejscawiane, związane raczej z wybrzeżem, z dolinami dużych rzek, a tutaj na Jeziorsku, yy, co ciekawe, gnieżdżą się w norach, także ochary takie trochę nietypowe ptaki blaszkodziobe i tych par tutaj jest z roku na rok coraz więcej. No i gnieżdżą się też ptaki wodnobłotne, czyli takie jak czajki, rycyki, krwawodzioby, to co jest coraz rzadsze, coraz bardziej ginące, a tutaj na Jeziorsku jeszcze sobie dają radę, bo po prostu łąki zalane są.
Mhm.
Dobrze, to tyle. To dziękuję za rozmowę.
Nie ma sprawy.
Miłego dnia.
Miłego również.